Dobra, więc mamy bardzo poważną rozmowę, ponieważ ogólnie mój budżet na najbliższe 2 tygodnie to jest w przybliżeniu 10 euro na wszelką rozrywkę, ale kwestia tego, że jutro organizujemy ten wyjazd do Amsterdamu, czyli jedziemy.
Jutro jedziemy rano.
Chcemy tak rano jechać. Jechać rano, co nie?
Tak.
Ogólnie trzeba tam dojechać i wrócić, to jest pierwszy koszt.
No to mamy, to już załatwione, no.
Za paliwo. No tak. No dobra, no powiedzmy, no.
Bardziej parking waha się od 7,50 do 5 euro za godzinę, gdzie my mamy stawkę 8,50 na rękę, <laughs> więc tak trochę słabo.
Ogólnie zarabiali, ogólnie jeden dzień byśmy pracowali na parking, no.
No tak.
Na jeden dzień w Amsterdamie.
Więc musimy to jakoś obczaić, wymyślać, co zrobić, żeby pojechać, zaparkować jak najmniejszym kosztem.
No więc teraz w sumie poszukamy pomysłu, co zrobić, myślę dalej.
Ej, patrz, jakie samochody jeżdżą, nie?
What? Ej, to jakiś zlocik chyba jedzie.
Ej, chyba dzisiaj jakiś zlot.
Ale jakie tu auto mają, ja pitole, takie stare.
Dobra, dzień trzeci. Lecimy do Amsterdamu. Wszystko już wyliczone, policzone. Mamy lokalizację, gdzie można za darmo zaparkować. Od koleżanki mojej Angeliki. Pozdrawiam. Zobaczcie, jutro będziemy jeździć tym do pracy. A, zamknięte. Ale dziś jedziemy tym. Bo tamtym mamy 150 km zasięgu maksymalnie. Co, jedziemy, nie?
Za darmo mamy 150.
Za darmo mamy 150. Znaczy płacimy.
Ale potem za każdy następny kilometr musimy płacić bodajże 23 eurocenty?
W sumie... Czekaj. W sumie nie wiem, czy za darmo.
Tak?
Potem musimy płacić.
No tak, no około 10 euro za niego płacimy.
Znaczy i tak musimy płacić z niego ileś tam. Więc nie do końca takie za darmo.
No ale...
Dobra, jedziemy, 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 bo nie ma czasu.
Dobra, ogólnie widzieliśmy przed chwilą ten zlot tych aut jadący. No i za jednym z nich jedziemy. Ale ładnie popyla, takie stare auto, a on zapierdziela szybciej niż my.
A to słyszał jego silnik, nie?
Ogólnie słychać nawet u nas w kabinie silnik tego przed nami. Nie wiem, co to jedzie. Czekajcie, czy tu widać markę będzie. Ale trzy zabytki przed nami jadą. I oni gdzieś jadą, czyli jakiś zlocik chyba będzie. Ale no ładnie popieprzają, ładne przyspieszenie mają. Ale piękne.
Na mapie jadą, wiesz?
Ale piękne. O.
Pomachał?
Tak. Ogólnie przekraczamy cały czas prędkość o 11 km na godzinę. I ogólnie nas nikt nie wyprzedza. My cały czas jedziemy i nas nikt absolutnie nie wyprzedza.
Wszyscy jadą.
W Polsce by nas wyprzedzili 20 razy. Tutaj?
Jeszcze strobili.
No, tutaj my już z 10 km jedziemy. Nikt nas nie wyprzedził, tylko my wyprzedzamy. Ale tu jakiś golfik trochę, no coś tu się zebrał na lewy pasik.
Ogólnie dojechaliśmy do Amsterdamu. Paweł tu idzie, tam rzeczy swoje wybiera. Ogólnie wychodząc z auta, od razu sobie idziemy i tutaj <laughs> szli po prostu randomowo Polacy. Poszli gdzieś tam, tam gdzieś podobno darmowa barka jest. A wiecie, jak za darmo, to my tam też idziemy. Więc idziemy szukać darmowej barki i wtedy będzie bliżej do centrum Amsterdamu, bo ogólnie znaleźliśmy parking za darmo. No ale on jest no, z 7 km od centrum, więc no, trzeba taką jakoś dotrzeć do centrum trochę bliżej, szybciej. No jak nie, to z buta pójdziemy, no tam no z godzinkę drogi to jest pieszo, no. Więc no idziemy za nimi, idziemy.
Idziemy za nimi? Gdzie oni są?
Czekaj, zaraz.
Słuchajcie, teraz właśnie jesteśmy na barce. Ta barka płynie do centrum. Już jestem na tym statku. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Ej, to ta barka chyba powrotna jest, nie?
No.
Coś takiego, właśnie takim samym płyniemy. Będziemy płynąć. Ej, no 7 km za darmo.
Na razie dobrze nam wychodzi redukcja kosztów. <laughs> Bo myślę, że z kosztu około 100 euro na osobę za wyjazd zredukowaliśmy już do jakichś 25, więc jest coraz lepiej, coraz lepiej.
No ale wyszło 5 euro, wyszło za autostradę, nie?
Tak, no pojechać, no bo dużo lepiej jechać drogą ekspresową niż taką zwykłą.
No, jeszcze wrócić to też. Dobra, odpływamy. Odpływamy. No jaki jest plan właśnie?
No plan jest taki, że no musimy szukać tanich atrakcji, czyli za darmo, bo zarabiamy tylko 300 euro, więc to tak, no więc tak małe to pieniądze są.
300 euro tygodniowo mamy około.
A tutaj atrakcje powiedzmy kosztują tyle samo co w Polsce, tylko że w euro, więc
No, niestety. <laughs> Więc no musimy oszczędzać w miarę.
no nie jest to zbyt pożądane.
Ale do Kofika zejdziemy.
No to niestety musimy odwiedzić, no nie obejdzie się bez tego, nie obejdzie się, no.
Ej, gdzie idziemy teraz?
Nie wiem, nie wiem, gdzie jesteśmy. Muszę zapisać to miejsce.
Tak, zapisz coś. Albo ja zapiszę na swoim. Dopłynęliśmy, jesteśmy na miejscu. Ale nie wiem, gdzie nawet jesteśmy w sumie tak naprawdę.
Jesteśmy ogólnie w centrum, więc w zajebistym miejscu ogólnie.
Najlepsze Czyli tam, gdzie chcieliśmy?
Wszędzie to jest blisko. No, mniej więcej.
Dobra, idziemy dalej.
Ogólnie w sumie tu blisko mamy do dzielnicy Czerwonych Latarni, więc świetny to punkt.
No i teraz idziemy w sumie do Burger Kinga, bo już byliśmy w Kofiku. No i kupiliśmy też w sumie te specjały. No ale niestety nie możemy pokazać, no bo jednak YouTube zabrania takich rzeczy w Polsce. To jest nielegalne. Co tam mamy? Za ile?
Mamy...
Za 5 minut mamy Burger Kinga, a sprawdzimy, czy Burger King jest lepszy niż u nas w Polsce, czy może gorszy.
Ja stawiam, że gorszy.
Ja nie stawiam na nic, ja jestem bezstronny, powiem jak jest. Pokażę wam okolice. Rowerów pełno.
No i mamy Burger King. No trochę dużo ludzi.
Nie można usiąść.
Nie można siadać niestety. No nic, to zjemy tak o, gdzieś tam stojąc sobie, no. Zobaczymy, jak tam cenowo. Powiem wam, kanapka jest trochę bardziej pikantna. Jest bardziej doprawiona. W porównaniu z Burger Kingiem polskim. A niestety nie ma szejków, tylko lody Oreo. Ale lody już też próbowałem, są naprawdę pyszne, mają no dosyć bardziej intensywny smak. Tak samo jak kanapka, ma więcej sosu. Ma więcej sosu, bardziej intensywniejszy smak.
A ile kosztowała?
5 euro prawie, a to 2.
5 euro.
Szejki, 2 euro.
No to czyli jakieś 25 zł kosztowała ta kanapka, która w Polsce jest podobna dosyć, tylko że no ma powiedzmy mniej sosu, mniej przypraw i kosztuje 5 zł.
Za 5 zł. 5 zł, dokładnie.
5 zł, a tu 25.
Takie ceny, co zrobić? Idziemy dalej. Patrzcie, jeśli wystawię tylko rękę, pewnie któryś z nich zaraz, o, już się szykował. A tam to wcale u pani na głowie, no nie? Więc nieźle. Wystawiamy rękę i mamy gołąbkę na ręce. Pokaż się. O, co? Pusto, pusto. Pusto odleciał.
Ogólnie to widzimy pierwszy radiowóz. Jesteśmy tu 4 dni i ogólnie nie widzieliśmy żadnych radiowozów nigdzie, oprócz Amsterdamu. W Amsterdamie właśnie pierwszy widzimy.
Teraz pierwszy.
No tam jeszcze stało taka jakaś służba porządkowa. To pewnie coś jak jakieś straż miejska pewnie. Ale to pierwszy radiowóz, który widzimy. Po 4 dniach przebywania tu. I my dużo chodzimy, zwiedzamy i nie widzimy nic.
Dzisiaj trzeci. Dzisiaj trzeci. Dzisiaj trzeci dzień.
No, trzeci dzień, no to trzeci dzień, no.
Tak. Kupiliśmy tam coś, co nieco. Możesz pokazać?
No, i ogólnie mamy tutaj takie dobre ciasteczko.
Co mamy?
Spróbowałem już, jest dosyć smaczne.
Taki smak bardzo taki trawiasty lekko, bym powiedział.
Ma bardzo intensywny smak, ma, tak. No, tak.
Lekko trawiasty.
Tak, bardzo
Właśnie idziemy sobie taką ulicką, tu obok mamy wodę. Oczywiście śmieci, zanieczyszczona jest mocno. Ale no jak smakuje?
pyszne.
A ile się czeka na efekty?
Krótko.
<laughs> No zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt. A my idziemy dalej.
Ogólnie jesteśmy na dzielnicy Czerwonych Latarni. Jak widzicie, no pokaż całą tę kolejkę. To są takie ogólnie uliczki przyrzeczne. I ogólnie tutaj jest tak, że idąc są pokazy w oknach, za które można ogólnie płacić.
No.
Lub jak zapłacisz tam powiedzmy większą stawkę, tam no cenniki są wszędzie napisane. Ogólnie możecie dostać wtedy pokaz indywidualny. No lub jakieś usługi inne.
Aha.
Erotyczne właśnie, no ale niestety nie możemy wam tego pokazać.
Aha. YouTube blokuje.
Więc ogólnie jak chcecie zobaczyć, musicie sami przyjechać i zobaczyć na własne oczy.
YouTube blokuje takie rzeczy.
Co tu można ciekawego?
No niestety.
I tu są, i tak samo mnóstwo tutaj sex shopów jest różnych. Więc no. To nie...
Niestety. To jeszcze można pokazać, to jeszcze nie jest tak.
Można? A co to?
Ogólnie to jest oznaczone tym takim słonikiem, jakieś takie te bary, czy jak to nazwać?
Tak. Znaczy no te
Seks show, o, seks showy.
lokale usługowe.
Tak.
A ten to wygląda w ogóle tak obskurnie. Tam były jakieś takie płytki, jak jakieś, nie wiem, taniej restauracji, jak w tanim takim barze mlecznym. To ciekawe, nie?
Do obsługi.
Więc są różne rodzaje, są takie ładniejsze, są właśnie takie brzydsze jak ten.
Tak, ale to tak jak wszędzie, ze wszystkim. Są i ładniejsze, są i brzydsze.
No.
Ogólnie wejdźmy do sklepu, zobaczmy ceny. Cannabis Muzeum, ale to jest w sumie sklep z produktami cannabis. Lizaki. Mamy lizaki. Ciastka. Ciastka. Mnóstwo znaczków.
Ja idę na ten plac sobie usiąść.
I właśnie o, bonga. Tu jest pełno. Przejdźmy do ciasteczek może. Zobaczmy to. To są ciasteczka. Ciasteczka z... Aha, i tu też są do kupienia. Ciasteczka, żelki. Cena ciasteczek około 3 euro, ale one raczej nie mają zbyt dużo. To chyba bletki. Również czekolady, herbaty. Jest trochę tego asortymentu lizaki. Jesteśmy właśnie przy sklepie z grzybkami. Tutaj mamy różne opcje.
Body effect, brain effect.
Ale to nic. Opowiadaj ty.
No ogólnie przyszedł taki ziomek. No ogólnie widać było, że to takie jakieś ćpun i w ogóle. Ale no nic nie było zaskakujące tak bardzo, jak dopóki nie zobaczyłem, że on przyszedł w samych skarpetkach. Go wyjebało z laczku. <laughs> Po prostu ogólnie wziął...
O, sorry, sorry. Wziął te pudełko.
Tak, wziął od razu całość naraz, co nie tylko wziął przed sklepem, patrzcie, mamy jego pudełeczko.
O, wyrzucił od razu pudełko przed sklepem.
Tak, mamy.
Po prostu. Wziął Meksykana. Meksykana to jest... O, to był? Może przeczytać. 10 gram Meksykany wziął. Wziął i co? I poszedł.
No i nie wiem, no właśnie szkoda, że nie zobaczyliśmy, co zrobił, bo może, nie wiem, może kolejny odlot miał. On miał odlot.
Na pewno miał odlot.
No wyrąbało go z laczku, wyrąbało go z laczku.
W całych mokrych skarpetach przyszedł.
No.
W ogóle ciało miał takie wyluzowane strasznie, nie? Tak wyglądało, bardzo duży luz.
No. Ej, patu!
Telewizor ktoś wyrzucił.
No.
Ktoś wyrzucił telewizor z góry.
Z okna, nieważne.
Ej, szafkę.
Wzięło go naprawdę mocno. Czyli te grzybki są dosyć mocne.
No.
No nie wiem, ja nigdy nie próbowałem, ale
Ale tylko, że no właśnie, tylko, że tam panie nam powiedziały, że żeby mieć taki efekt, jak pokazuje ta statystyka, bo tam na każdym jest pokazane, co ile daje, że trzeba wziąć całą dawkę, no całą 10 gram.
10. Tak. Całe 10 gram trzeba wziąć, żeby mieć taki odlot.
No bo powiedziała, że jak weźmiemy na połowę, to będzie słabo.
Ale tak, to wtedy nie będzie aż takiego dobrego, fajnego efektu.
No więc testujemy po prostu, zobaczymy, jak działa.
W sumie nie stosujemy.
Nie, nie stestujemy?
No nie, no bo nie kupiliśmy. Ogólnie wszędzie, no tutaj mamy tyle sklepów pełno. Mamy ciasteczka z marihuaną, ciasteczka z grzybkami, czekolady, olejki, lizaki, zapalniczki. No mnóstwo tych rzeczy jest. No a my powoli będziemy się zbierać, już trochę pozwiedzaliśmy, nam pochodziliśmy. W sumie nie będę wszystkiego pokazywał, bo nie ma aż tak dużo ciekawych rzeczy.
No.
Nie wszystko nagrywałem też.
No. No.
No. Będziemy się powoli zbierać.
W każdym razie, no, ogólnie miasto dosyć warte odwiedzenia, fajnie jest, dosyć ładne. Aczkolwiek, no trochę, bo ten brud w rzekach, tych całych kanałach jest trochę zadziwiający. Ale no, ogólnie miasto jest bardzo ładne i no ciekawe. No w Polsce myślę, że takich nie ma.
No. Na pewno nie ma. <laughs> Jeszcze jedna rzecz.
No nie wiem, no...
Jeszcze jedna rzecz. Mamy tu bardzo śliskie posadzki. Gdy pada deszcz, to noga po prostu leci sama. Już widziałem kilka osób.
No...
Już widziałem kilka osób, które się wywaliły na tym. Ale tu rowery sobie jeżdżą jak chcą. Czekaj, nie słychać? Teraz?
Ogólnie idziemy sobie kulturalnie, a tam takie dziwne zakręcone coś metalowe takie i patrzymy kolejka, co nie? Takie no dobra. A tam patrzymy na dole jest butelka. Po prostu ludzie kurwa szczują na ulicy, gdzie tam żadnego odpływu nic nie było. Tam jakaś jedna butelka, którą wszyscy po prostu dookoła obszczywali.
I pełna.
Tak i pełna. Więc no... To jest prawdziwy Amsterdam. Wszędzie śmieci, syf i w ogóle.
Ogólnie myślałem, że tamten jest mały, ale tak naprawdę to ten samochód jest naprawdę mini, mini. Zobaczcie jego wielkość. I w środku jak jest mało miejsca. Jedna osoba, może dwie jakoś, ale chyba wątpię, jakby dwie miały tu wejść. Naprawdę malutki samochodzik. Elektryczny. Smart Mini. Firmy Biro. Bo Biru.
Dobra, ogólnie tu są jakieś różne przystanki w ogóle, kierunki, ale nie wiem, który jest...
Tak, ale nie wiemy, który jest nasz, bo tu jest dużo promów, ale mi się wydaje, że albo ten, albo tamten.
Więc wsiadamy do rezerwowego.
Ale
Ty, ale tam pisało coś podobnego. Nie, ja będę tamtego wszedł.
do tego czy do tego?
Tamtego dawaj.
Jedziemy do tego. Prawdopodobnie ten. Mamy tutaj Buix Klatherkę, a tu Buix Klotterberg, ale o nie.
O nie! Nie mamy wyjścia! Ej! Jesteś pewien, że to ten statek?
Nie.
Ja też nie.
Płyniemy tam, gdzie popłyniemy, a później popłyniemy tam, gdzie skąd dopłynęliśmy, w inne miejsce popłyniemy. Później będziemy pływać do skutku, aż znajdziemy.
Tak czy siak, nie wiadomo, gdzie płyniemy. No i co? Co teraz?
Nie wiem, musimy pływać dalej, szukać. <laughs> Któryś prom popłynie tam, gdzie chcemy.
Będziemy pływać, aż znajdziemy naszą miejscowość. Gdzieś tam.
No, bo nie wiemy.
Znowu. Zostało nam 6 minut nagrywania kamerą. Jesteśmy na drugim statku, numer 2. Próba numer 2.
Znaczy wróciliśmy tamten z powrotem tutaj ogólnie.
Tak, i próba numer 2, zobaczymy, gdzie ten popłynie. Nie.
Ale to jest tu podejrzanie dużo ludzi, on może gdzieś daleko płynąć.
O ja, będziemy pół godziny w plecy.
10 sekund, 10 sekund.
O nie, mamy 10 sekund na decyzję. Co robimy? Szybko.
Płyniemy, zobaczymy gdzieś.
Ale nie, to nie ten, na pewno nie ten. Damy ją inną nazwę. Mi się wydaje, że to nie ten.
Już za późno.
Wysiadajmy, wysiadajmy. Ja idę. Idziesz, idziesz czy stajesz?
Już za późno.
Nie. Dobra. Płyniemy w ciemno.
No znowu.
Płyniemy znowu w ciemno, nie wiemy gdzie. Zobaczymy. Teraz się okaże, czy skręca w lewo, czy prawo. Udało się, jesteśmy na miejscu. Trafiliśmy w końcu.
Dopłynęliśmy jakimś cudem do miejsca, z którego wypłynęliśmy.
Tak, po prostu no, losowo pojechaliśmy jakimś statkiem, popłynęliśmy i udało się, jesteśmy tam, gdzie wypłynęliśmy.
No zawsze fajne doświadczenie popływać sobie tymi.
Tym bardziej za darmaszkę.
No właśnie, za darmo to można pływać do woli, no.
Jesteśmy tutaj, skąd wypływaliśmy.
No i będziemy teraz podążać do auta. Ogólnie znaleźliśmy już auto, wracamy. No a tak przy okazji zjadłem sobie bananka, zrobiłem test banana. I ogólnie powiem wam tak, banany w Polsce są dwa razy lepsze. Tutaj jest mało banana w bananie. No jeszcze jedna aktualizacja, a propos ciastka, co nie? Ciastko ogólnie, zielone ciastko było słabe. Nie polecam tego ciastka, chyba Paweł nagrał, co to było za ciastko. Jakby ktoś chciał kupować, to nie polecam, słabe.
Tak. Brak efektu jakiegokolwiek, więc
No brak efektu, no, więc nie polecamy.
bateria pada już.